Czołem, moi drodzy, kłania się Łukasz M. Moi kochani, tak jak obiecałem po pojedynku z kartami Barcelony, tym razem robię pojedynek na karty Realu Champions League kontra FIFA 365. Zaczynamy i miejmy nadzieję, że będzie równie ekstra jak ostatnio z kartami, które mi powpadały. No i już widziałem, że jest tam ktoś z Realu, ale po kolei. Paris Saint-Germain, Besiktas, Anderlecht, Borussia, Atletico i jest pierwsza bramka dla Realu z Champions League, Karim Benzema. Pora na FIFA. I mamy Atletico, Bayern, Bayern, Atletico Nacional. No i jest również bramka dla Realu po stronie FIFA. Cristiano Ronaldo na bazówce 1-1. I Manchester United. Kopenhaga, Feyenoord, Chelsea, Monaco, Manchester City i Juventus. Czyli tym razem nie wpadło nic. Zobaczymy, jak będzie z FIFA. Palmeiras, Club America, Spartak, Atletico, Atletico Nacional i Boca Juniors, czyli też nic. No a tutaj już zauważyłem, że coś jest. Ale najpierw mamy tak: Besiktas, Kopenhaga, Tottenham, Manchester United, Juventus. No i jest Marcelo z Realu, czyli druga karta Realu. UCL All-Star 11. 2-1 wygrywa kolekcja Champions League.
Legia, Bayern, Legia, Club America, Paris Saint-Germain i Atletico. Czyli po pierwszej połowie Real prowadzi 2-1. Besiktas, Porto, Manchester United, Borussia, Juventus i Manchester City. Szansa dla FIFA. Kamerun, Benfica, Borussia, Benfica, Atletico Nacional i Boca Juniors, czyli nadal bez zmian pozostaje 2-1 dla Realu. I mamy Besiktas, Tottenham, Monaco, Juventus, Atletico i Bayern. Czyli nic się nie zmienia. Szansa dla FIFA teraz. No i jest wyrównująca bramka Keylor Navas 2-2. Benfica, Borussia, Roma, Legia i Spartak. Zobaczymy, kto przechyli szalę na swoją korzyść. Champions League jako pierwsze. I mamy Besiktas, Porto, Basel, Manchester United, Manchester City i Atletico. Czyli tutaj pozostaje bez zmian. Ostatnia szansa dla FIFA. I mamy Argentyna, Bayern, Legia, Club America, Feyenoord i Club America. No niestety, moi drodzy, nie ma zwycięzcy. Jest remis 2-2.
Piszcie, moi kochani, co myślicie o takich pojedynkach. Jeżeli chcecie, zobaczę, jakie zespoły są również w Champions League i w FIFA. Wtedy zrobię jeszcze jakieś pojedynki, jeżeli będziecie chcieli. Dzisiaj na filmie to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się i cześć.